Udał ci się ten sejf, żeś go zatrzymał.
No i dzisiaj mamy
21.
Tak. Od jutra dzień za tak? Nie znam się. Czekaj. Jest. Senatorze.
Wymuś teraz, żeby ci dał tą łopatę, tak będzie na
Nie. Kiedyś będzie miał.
Ja to lubię właśnie, jak jest mało ludzi.
Bo chyba że jest tak jak tutaj, jedziesz górą i widzisz, że
Kochani, sobota, przedświąteczna sobota, nikt nas tutaj nie zmuszał, żebyśmy przyjechali, a chcieliśmy zobaczyć efekt pracy, efekt tej sztafety, która działała, która przygotowywała tę inwestycję, która ją realizowała, dokonała odbiorów i trzeba przyznać, że efekt jest imponujący. Panie ministrze, gratuluję. Dziękujemy też za te dobre informacje. Dziękujemy za to. To jest droga ekspresowa w standardzie betonowym, która powinna służyć przez 40 lat. Będzie wymagała tylko drobnych zabiegów pielęgnacyjnych, kosmetyki, wymiany dylatacji. Więcej takich dróg, panie ministrze. I dziękujemy też za te obiecane obwodnice. Nieopodal jest Wieluń. Wieluń już czeka na wbicie szpadli na placu. Przetarg ogłoszony. Kawałek dalej jest Bełchatów. Tam też czekają. I wczoraj też przetarg ogłoszony. Prosimy o przekazanie pozdrowień i życzeń serdecznych pani premier Bieńkowskiej. Dziękujemy też panu ministrowi Nowakowi, który przez jakiś czas nadzorował także tę budowę. Po prostu sztafeta działa.
Szanowni Państwo, to duża satysfakcja dla marszałka województwa, że takie inwestycje dzieją się w naszym regionie. To też satysfakcja, że ta droga ósemka łączy Łódzkie z Wielkopolskim i Dolnym Śląskiem. To integracja naszego kraju. Szlaki transportowe przechodzące przez centrum ze wschodu na zachód, z północy na południe, sprzyjające rozwojowi gospodarczemu. To miejsce bardzo się zmieniło. 2 lata temu pola, ludzie z pretensjami o wykup gruntów, o najlepszą cenę tego wykupu. Dziś droga, która będzie rozwijać życie gospodarcze Wielunia, Sieradza, Łasku, Zduńskiej Woli, wszystkich miejscowości przy ósemce. Oby takich świąt jak te nadchodzące było jak najwięcej, obyśmy mogli się cieszyć właśnie takimi, może nie prezentami, ale rezultatami kończących się kolejnych lat. Panie ministrze, dziękuję bardzo. Pan kończy ten etap budowy. Panie marszałku, ja dziękuję za zainicjowanie tego tematu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Aby nie przedłużać tego momentu oddania drogi do ruchu, proponuję teraz przemieścić się w takie miejsce bezpieczne. Tutaj pan kierownik rejonu poprowadzi wszystkich zainteresowanych w to miejsce, aby móc obserwować pierwsze pojazdy wjeżdżające na nowy odcinek. Bardzo dziękuję za przybycie wszystkim gościom.